Kiki, mój nowy lakier.
Yo! Ale tu jest trasa. Ej, co jest? Kiki, stój, człowieku! Co?
Lama, lama.
No zepchała mnie menda! Do bycia drzwi ścisły! Gościu!
Nie.
Coś ty narobił! Z całej góry mnie! Ej, jedziemy. Patrzcie, jaka trasa, ty. Ale jest moc!
E, to jest nierealne, żeby przez to przejechać.
Jak i wszystko tutaj. Uuu, na raz. Nie! Uważaj! Lecę! A! Ja nie chciał! Człowieku, co to jest? Ej, jedziemy, dawaj! Yo! Ej, co jest? Ej, po hashtag jedziemy, stary, co to? Każdy z was może dołączyć, bo, moi drodzy, czym nas więcej, tym, widzicie, jest większa zabawa!